Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, 12 stycznia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, Słowo Boże ma to do siebie, że nas nie tylko informuje, ale przede wszystkim nas formuje. I również przez różne postawy, które są opisywane w Piśmie Świętym, Pan Bóg chce nas wychowywać. Otóż jaki związek ma dzisiejsze pierwsze czytanie z dzisiejszą Ewangelią? W dzisiejszym pierwszym czytaniu z pierwszej księgi Samuela mowa jest o Elkanie, który miał dwie żony, Peninnę i Annę. Peninna miała dużo dzieci i często ukazywała swoją wyższość nad Anną, która była bezpłodna. Anna czuła się upokorzona, czuła się gorsza, tym bardziej, że Peninna, ta druga żona, ta, która mogła mieć dużo dzieci, na każdym kroku okazywała jej lekceważenie i brak szacunku. Natomiast mąż powiedział do Anny: Anno, czemu płaczesz? Dlaczego nie jesz? Czemu twoje serce się smuci? Czyż ja nie znaczę dla ciebie więcej niż 10 synów? A więc kocha ją miłością bezwarunkową. I Pan Bóg również w taki sposób podchodzi do nas. Nie mówi do nas: słuchaj, będę cię kochał, jak będziesz grzeczny. Nie, Pan Bóg kocha nas miłością bezwarunkową, ale to nie znaczy, że od nas nie wymaga. Dzisiejsza Ewangelia natomiast wydaje się, że nie ma związku z tym pierwszym czytaniem. Otóż ma i to dużo. Mianowicie, kiedy Jezus powołuje pierwszych apostołów, Andrzeja i Piotra, Jakuba i Jana, to spotyka ich w takich czynnościach, kiedy oni pracują. Zarzucają sieci, naprawiają sieci. Ich sieci są poplątane. Pan Bóg przychodzi do nas taką mądrą, wymagającą miłością. Mówi dzisiaj przez Jezusa: czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Mamy się nawracać, dokonywać pewnych wysiłków, rozplątywać te nasze sieci, oddawać Panu Bogu wszystkie nasze problemy. Nie starać się stanąć w miejscu i powiedzieć sobie: już nic nie mogę zrobić. Pamiętajmy, że do Pana Boga należy ostatnie słowo, że On jest Panem rzeczy niemożliwych. Może Twoje życie również jest takie poplątane, tak jak te sieci, albo być może takie smutne jak życie Anny. Oddaj swoje rany, wszystkie swoje poplątane myśli, różne historie życiowe. Oddaj to wszystko Panu Jezusowi. Niech On Ci teraz pobłogosławi i bądź spokojny. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.